Cześć wszystkim, nagrywamy kolejny odcinek Diablo. Tym razem po raz kolejny w akcie drugim, także bez większego przeciągania rozpoczynamy grę.
Bardzo się cieszę, że mogę z tobą wędrować.
Ja też się cieszę i to niezmiernie. Zobaczymy, co nasza...
Pani, mam trochę... Może i jestem mała, ale porachuję ci kości, jeśli spróbujesz mnie okraść.
Jasne. Zobaczymy, co mają ciekawego. W ogóle to jaką my misję mamy? Przekrocz most nad Czarnym Kanionem. Co to jest za misja? Aha, już wiem, co to jest za misja.
Sprzedaję tanio, ponieważ i tak zabiorę je z twoich zwłok, gdy zginiesz. Bez urazy.
Bez urazy. Gościu jest szczery naprawdę, aż do bólu. trzy, jeden, pięć, siedem. To bierzemy tu pięć, siedem. Wow, mamy aż super sto osiem obrażeń. Cóż, jakby nie patrzeć, do, do boju. Teleport to się przydaje. To też zostało wprowadzone po którejś tam aktualizacji dopiero. Takie teleporty w mieście. Wcześniej trzeba było naginać od punktów kontrolnych.
Czas znaleźć posterunek Kasima.
Dokładnie tak.
Znajdziesz go na północy, ale to jeszcze kawałek drogi stąd.
Szukajmy, znajdźmy. Właśnie w moim ostatnim filmiku, gdy przedstawiałem postacie, no, naszły drobne zmiany w moim szamanie, dlatego jeżeli ktoś chce, może nagram filmik. I to jeszcze,
Jestem tak dobra, że sama się zaskakuję.
czy jak na chwilę obecną nie jest nic pewnego.
Przed nami potężny przeciwnik!
Potrzebuję leczenia.
O, no niemożliwe, przeżyliśmy. Cholerne muchy się namnożyły. Więcej jak mrówków.
Zostałam uleczona.
Nie cierpię tych os. Nie cierpię tych os, nie cierpię tych pająków. W sumie ktoś by mógł się zapytać, po co w ogóle w to gram, skoro, skoro aż tyle rzeczy nie cierpię. To jest bardzo dobre pytanie.
Gdyby nie aż moich trzech wiernych widzów, to pewnie bym w to w ogóle nie grał. I tak się trochę ociągałem z nagraniem tego odcinka. Chyba aż dwa trzy dni dobre, tak starałem się wstawiać jeden dziennie. O, znowu elitka. Coś mamy szczęście dzisiaj do elitek, aż szkoda, że nie jesteśmy na poziomie sześćdziesiątym. Już byśmy sobie nabijali. Męstwo na falę.
Zostałam uleczona.
Te pioruny są fajne, tylko szkoda, że one tak nie trafiają za bardzo. Się rozłażą w tej planszy. W sumie najgłupsze to to może nie jest, ale gdyby leciały prosto, tak jakbyśmy chcieli, na pewno byłoby dużo łatwiejsze.
Gdyby tylko mogli mnie teraz zobaczyć.
Ale kto ją mógłby zobaczyć? Musiałem przyjąć na klatę te małe osy, co wypluwa też. Trzeba być twardym. Krwawa piwnica. Ciekawe, co tu będzie. Szczerze nie pamiętam.
Ogary są zajęte posiłkiem. Powinnam im przeszkodzić?
Cholera jasna, obawiam się, że będę musiał im przeszkodzić. Pięknie. Okej, wszystkie się ruszyły. Chciałem to wejść tak pojedynczo.
Mnie tu kultyści, żeby ich dzikie bestie mogły się nade mną pastwić. Musiałem ratować życie, chowając się pod trupami.
Dobra, gościu.
Proszę, weź!
Super. Tylko że staram się nie używać broni dwuręcznych, on dał mi broń dwuręczną także. O, rozdeptaliśmy jakiegoś karalucha. Bodajże, jeżeli się nie mylę, za to jest nawet jakieś osiągnięcie za rozdeptywanie. Ale nie chcę skłamać, nie chce mi się sprawdzać, ale tak mi się wydaje. Ponieważ to jest mój drugi profil. Yy, to jest profil mojej małżonki. W tamtym profilu mam trochę więcej tych osiągnięć nabitych. Głównie przez przypadek oczywiście, no bo człowiek tam raczej nikt chyba specjalnie nie sprawdza i nie robi. Chociaż.
Każdy robi to, co lubi, prawda? Nie będziemy nikogo osądzać. Jak na razie udało mi się zarobić trochę złota, bo sprzedałem jeden fajny itemek. W sumie nosiłem go w skrytce dobre pół roku i w ogóle go nie używałem, bo był słaby dla mojego szamana. Tak naprawdę nie wiem, po co go trzymałem, może w sumie dlatego, że jak sprzedawałem na domu aukcyjnym, to yy, mnie to wszystko zniechęcało, no bo legendy leciały za, nie wiem, za naprawdę grosze, no to kto by chciał sprzedawać? A tutaj te drzwi, jak gram od premiery Diablo, tylko raz miałem otwarte. Widzicie, jeszcze tu jest jakaś specjalna kopalnia nad Czarnym Kanionem, jakby jakiś taki specjalny fragment na tej planszy. Specjalny może. No i znowu są gdzieś te cholerne osy. Chodź tu, chodź tu. Łapiemy, dobrze. I unik. No, coś tam zgarnęliśmy, no już nie wzięliśmy wszystkiego na klatę, jak wcześniej, prawda? Zobaczcie, od razu pół życia wcięły te małe oski, także naprawdę trzeba uważać. Są cholernie silne. To jest dosyć dobre danie, ale akurat mi uciekł. Szkoda, że te oski ich nie ranią, cholera. Nawet nie mogłem trafić.
Nie ma mowy.
O, szkielecik się znalazł jakiś, nie wiem po co.
Raz na tysiąc lat, kiedy dojdzie do koniunkcji gwiazd, ruiny się otworzą, ale tylko na krótką chwilę. Powiada się, że leży tam skarb ukryty głęboko w podziemiach. Znajdź go szybko, albo zgiń, gdy podziemia ponownie się zamkną.
Tak, to jest chyba jedyna taka mini gra, nie wiem jak to nazwać tak naprawdę, na czas. Diablo trzy na czas. Także próbujemy, nie próbujemy, próbujemy, spróbujemy. Spróbujemy, może się uda.
I tu właśnie musimy lecieć, uciekać najlepiej i szukać właśnie tego skarbu. Ja zawsze tak robię. Nigdy nie mam czasu, żeby to odkrywać. No i oczywiście nie ma jak to pobiec w złym kierunku.
Zostałam uleczona.
Także mimo wszystko szukamy tego skarbu. Gdzieś tu musi być. Zobaczymy, zobaczymy. Na razie nie jest źle, dajemy radę. Uciekamy tu. Wszystko się skupia tylko na tym, żeby znaleźć ten cholerny skarb i tylko tyle. Tutaj czempioni są elitki, wszystko czego można.
Zostałam ciężko ranna.
O, fajnie. Tylko czemu aż tak? Pewnie te małe osy nas dogoniły. Jeszcze mamy trochę czasu? Mamy trochę czasu, to lecimy. Właśnie te, te osy są najgorsze. Osy. Wszystko nam zadaje obrażenia, my musimy tylko biec i uciekać. Najlepiej je omijać. Jeśli każdy wróg zastępuje nam drogę, żeby tylko nas spowolnić.
Pomocy! Jak ci się to podoba?
W ogóle mi się to nie podoba, bo nie zdążymy chyba. No dalej, no bo to jeden cios i nas nie będzie zaraz. Udało się. Z wielkim trudem, ale się udało. I właśnie wchodzimy w taki skarbiec. Widzicie, trzy skrzynie. Zobaczymy, czy warto było, czy nie. O, szał. Naprawdę szał. No troszeczkę lepiej, no nie ma co narzekać. A trzecia skrzynia, co nam zaoferuje? No, zawsze mamy szmaragd, no. Jakby nie patrzeć.
Co cię tak rozbawiło?
Przypomniałam sobie coś, co prorok o tobie powiedział.
Co takiego?
O, nic takiego! <laughs>
Jakaś nawiedzona ta laska.
Udało ci się znaleźć skarb. Szkoda, że nie mam tyle odwagi i umiejętności, co ty.
Ej, poważnie, ona zawsze się sama do siebie chichra i to coś jest z nią nie tak, to zdrowo. No ale dobra, lecimy dalej. Wystarczy, że tam nas raz zabili. Na szczęście na, na poziomie normalnym naprawianie się, naprawianie w sumie się, naprawianie swojej zbroi nie jest aż takie kosztowne bardzo, także nie tracimy aż tyle gotówki, nawet jeżeli byśmy zginęli wiele razy. No bo na wyższych poziomach wiadomo, stopniowo coraz więcej, coraz więcej zabierają nam tej kasy. No. Znowu jakąś elitkę mamy. Nie, żółty to czempion, niebiescy to elita. Przynajmniej jak dla mnie.
Jeszcze czekam.
Dalej musimy zaatakować i to powypuszczają, bo naprawdę... Oj, ale coś nam strasznie zlagowało grę.
Ulecz mnie!
Znowu?
Potrzebuję więcej czasu.
Coś nie ma dzisiaj szczęścia do naszej czarodziejki, albo ma wybitnie mało życia. Albo ja dzisiaj wybitnie tak słabo grałem. No i jedna z dwojga. Jak nasza czarodziejka nam zawsze się przydaje, tak w takich sytuacjach, właśnie takim odpychaniem, gdy chcemy użyć jakiś taki y, specyficzny atak, lub jakiś taki z bliska, no i normalnie nam przeszkadza. Znaczy jak sobie wiecie, ładnie uceluje, już ma na celowniku potworka, a ona go odepcha i cały atak pójdzie w cholerę. Co tu jest, cholera, że tak trzeba aż dookoła łazić?
Potrzebuję leczenia.
Przecież cię uleczyłem, co jest? No i coś masakrycznie się nam zaczęło grać.
Mrok się rozprasza. Znów widzę.
Super. Nie wiem czemu. No to masakra się gra. Widzieliście, nie zdążyłem zrobić do, dobrego ataku, już mnie zatłukli.
Odzyskałam zdrowie. Jestem ranna.
Nie no, jeżeli będzie nas tak cały czas lagować, to myślę, że chyba zakończymy grę, no bo to nie będzie miało najmniejszego sensu, żebyśmy więcej ginęli niż wam pokazywali. Szkoda po prostu kasy, no i cierpliwości. Przecież to nie o to chodzi. Na razie nie mam, więc sprawdzimy poziom. Pancerz, bo mamy już dostępny pancerz burzy, który nam się myślę, że bardziej przyda. Już on zadaje obrażenia, nawet na odległość.
Zostałam uleczona.
Oj, masakra, albo tu mam dokopią chyba. Może i nie, jak my się okazaliśmy lepszy, lepsi.
Wyprawiliśmy na tamten świat potężnego wroga!
Dobrze, idziemy do tego posterunku kasyna. Najwyżej znowu zrobimy taki krótszy odcinek jak wcześniej. No ale wszyscy chyba sami widzą, że takie granie to nie ma sensu.
Belial, władca kłamstw, jest mistrzem oszustw. Podobno udało mu się podbuntować Azmodana przeciwko najwyższym złym. Tak właśnie rozpoczęła się w płonących piekłach wojna domowa, zakończona mrocznym wygnaniem najwyższych złych do krainy śmiertelników.
No, Deckard skończył. My wrócimy do miasta. Gra nam dzisiaj robi psikusy po prostu i yy, sprzedamy, zobaczymy co mamy. I naprawdę mimo szczerych chęci, no muszę zakończyć ten odcinek szybciej troszeczkę niż chciałem. Ale za to może następny będzie dłuższy, no zobaczymy. Postaram się to jakoś zrekompensować, także na razie wszystkim i cześć.